W sobotę 15 czerwca pierwsza w tym roku okazja, żeby potrenować z wojskiem. Marynarze z 8 Flotylli Obrony Wybrzeża czekają na tych, którzy przez kilka godzin chcą poczuć się jak żołnierze.
Aktualnie trwa już piąta edycja programu Trenuj z Wojskiem i 15 czerwca w Świnoujściu na obiektach 8 Flotylli Obrony Wybrzeża, mam tu na myśli nasz port wojenny oraz strzelnicę garnizonową, przeprowadzimy kolejne już szkolenie dla cywili. W trakcie 8 godzin będziemy mogli sprawdzić się na różnych polach, poznać obsługę broni, postrzelać na symulatorze Śnieżnik, a także pokażemy, jak przetrwać, jak pozyskać wodę, jak rozpalić ognisko. Nasi strażacy oraz ratownicy medyczni pokażą, jak udzielić pomocy przy wypadku komunikacyjnym, jak podejść, jak zachować się w takiej sytuacji. Także myślę, że 8 godzin na pewno będzie bardzo pożyteczne i zachęcamy do tego, żeby te 8 godzin w sobotę, bo to będzie 15 czerwca, to sobota, spędzić właśnie z nami i też pozyskać coś z tego dla siebie.
A na zgłoszenia wojsko czeka do 14 czerwca. W treningach mogą wziąć udział mężczyźni, jak i kobiety.
Do akcji Trenuj z Wojskiem mogą się zgłosić osoby od wieku od 15 lat do 65 lat, posiadające wyłącznie obywatelstwo polskie, sprawne w miarę fizycznie. Szkolenie nie będzie bardzo wymagające, aczkolwiek należy uwzględnić, że będą różne sytuacje wymagające jednak pewnej sprawności. Można się zgłosić poprzez zgłoszenie mailowe lub telefoniczne podane na stronie 8 Flotylli Obrony Wybrzeża oraz Komendy Portu Wojennego Świnoujście. Można się zgłaszać do dnia 14 czerwca do godziny 20. Ten dzień kończy zapisy do szkolenia i na następny dzień należy przyjść 15 minut wcześniej, przed szkoleniem. W przypadku osoby dorosłej należy wypełnić oświadczenie oraz zgodę RODO, a w przypadku osoby niepełnoletniej, czyli w wieku od 15 do 18 roku życia, należy mieć ze sobą zgodę rodzica oraz oświadczenie RODO. Takie zgody będzie można również wypełnić na miejscu przed szkoleniem.
Wszystkie szczegółowe informacje można znaleźć na internetowej stronie 8 Flotylli Obrony Wybrzeża. A jeśli 8 godzin treningu kogoś przekona do wstąpienia do służby wojskowej, to na miejscu będzie punkt rekrutacyjny.
Piąta edycja Trenuj z Wojskiem jest to służba żołnierska w pigułce. Jeśli chcesz wiedzieć coś więcej, zapraszamy na 27-dniowe szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej.
W ubiegłym roku w akcji Trenuj z Wojskiem tylko w Świnoujściu wzięło udział około 100 osób, z kolei w całym kraju ponad 20 tysięcy.